Sobota, trzydziestego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku, Hala Kärcher Cracovia. Witamy i zapraszamy, miejmy nadzieję, na wielkie sportowe emocje. Witają
Mateusz Wrona.
i Konrad Kaczmarczyk. Cracovia kontra Start. Miejmy nadzieję, że zaskoczą nas tutaj dużymi emocjami.
No i już, już świetne otwarcie e, drużyny Cracovii z numerem osiemnastym. E, rzuca punkt e, Świątek Laura. Błąd, spory błąd e, techniczny zawodniczek Startu, a teraz bardzo ładna kontra. Herman. I jest!
Jest pięknie.
Piękny rzut! Kolejny e, świetny rzut.
Nasza kapitan fantastycznie zaczyna to spotkanie. Na drugim miejscu z dorobkiem dwudziestu czterech oczek jest Handball Rzeszów, ale w międzyczasie
A w międzyczasie e, kolejny świetny rzut. E, tutaj z numerem ósmym e, Staroń Justyna. Świetnie teraz e, ze skrzydła urwała się nasza e, lewoskrzydłowa.
trzech grup drugiej ligi, a więc
Oj, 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 ale świetna teraz interwencja e, naszej bramkarki e, Stępnik Joanny. Idealna, naprawdę teraz e, nogą wyciągnęła.
po raz kolejny fantastyczny przechwyt, no już kontra, już rusza Cracovia i mamy bramkę.
Świetnie strzały. Świetnie, kolejny jest Staroń Justyna.
Justyna Staroń, mamy cztery do zera.
Chyba w dobrej dyspozycji.
Fantastycznie po raz kolejny obrona, dobitka, ale fantastycznie bramkarka, już rzut z pola.
Oj, oj, oj. Kawa, kawa w piłce. Oj, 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 ale świetny rzut.
Fantastyczny rzut z kozłem naszej najbardziej doświadczonej trzydziestopięcioletniej zawodniczki. No i mamy już pięć do jednego.
Zrobić, ale nie udało się, a piłka już do e, Mileny.
Herman, Herman i bramka.
I świetnie Miśka teraz.
Fantastyczna e, bramka, fantastyczna akcja naszego zespołu. Mamy prowadzenie już sześć do dwóch.
Herman, Kawa. Oj, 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 świetny rzut teraz e, Justyny Staroń. E, Michał Probierz. Oj, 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 świetny rzut kolejny raz e, Mileny Herman.
Ale fantastyczna akcja, fantastyczna kontra Milan Herman. trzydzieści jeden do dwudziestu siedmiu. To jest Herman, tak, pięknie, pięknie.
O tym za chwilę, bo Herman i kolejny świetny rzut, bardzo precyzyjny.
Naprawdę w takiej formie jest nasz kapitan, że no tylko ręce składają się do oklasków. Natomiast teraz rzut karny dla zawodniczek Pasów. I pewnie wykonany przez zawodniczkę z Pasów. Piłka dla Pasów.
Kawa, Herman i kolejny raz.
Aj, po raz kolejny.
No ona bardzo rzadko próbuje w dzisiejszym meczu. Ona ogólnie broniła e, nasza bramkarka w świetnej dyspozycji. Kolejny mecz z Jarosławem też naprawdę w chwili słabości. Pokazała klasę, a teraz
Herman po raz kolejny, fantastycznie, fantastyczna postawa, no naprawdę, no naprawdę e, czapki z głów.
Herman, zobaczmy, czy zdecyduje się na rzut. Nie, Kawa, Kawa rzuca! Świetnie teraz rzut Katarzyny Kawy.
Fantastycznie.
Eee, Staroń!
Musisz, musisz.
Oj, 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 tam piłka jeszcze się odbiła od bramkarki, ale nie sześć czy nawet siedem punktów, e, więc w bardzo dobrej dyspozycji.
Aj!
Zawodniczka i tu chyba będą minuty na pewno.
Czy będzie minuty dla Pauliny Klimowicz, a w dodatku czy będzie to traktowane jako obrona w polu, a więc rzut z siedmiu metrów.
Tak jest, tak jest.
Stępnik. No i zobaczymy. Stępnik fantastycznie, fantastycznie.
Oj, Stępnik, świetnie, ależ piękna obrona. Komusińska, Kawa, zdecyduje się na rzut, ależ potężny rzut Katarzyny.
Po raz kolejny Kawa, po raz kolejny bramka.
Błąd techniczny.
Teraz strata oznaczonej numerem siedemnastym Marleny Nikody, która w międzyczasie pojawiła się na boisku, ale teraz bramka fantastycznie. No i, no i mamy już piętnaste trafienie dla naszych zawodniczek
Szybko podają tę piłkę, przyspieszają grę. Ze skrzydła. O, ależ bardzo ładny teraz rzut Chrobrak. A tu jakaś kontuzja, będzie potrzebna pomoc. I wstaje, wstaje.
startu.
Chyba w brzuch. Chyba w brzuch dostała e, zawodniczka.
Ale fantastyczne zachowanie naszej publiczności, która brawami stara się pomóc zawodniczce startu.
Dzielnie, dzielnie. Przebić gdzieś przez obronę. Świątek, Herman i kolejny raz.
Fantastycznie.
No.
Ale piękna, piękna akcja naszego zespołu.
Mówiąc,
Tutaj szybka wymiana z drugiej linii. Zacznie start. Dalej gra pasywna, dalej ręce w górze.
Chmielewska.
Fantastycznie.
Świetna obrona, ale jeszcze zawodniczki startu i trafia z prawego skrzydła.
Niestety, niestety na dziewięć sekund przed końcem pierwszej części. E, czy będą próbowały jeszcze nasze zawodniczki w odpowiedzi?
Próba.
Herman faulowana, ale fantastyczna akcja, luźnie.
Ależ piękny rzut teraz! Yy, Justyny Staroń przebiła się z tego lewego skrzydła i rzuciła idealnie.
Luźnie. Fantastycznie. Równo z syreną końcową ta bramka wydaje mi się, że powinna zostać uznana.
Yy, I uznana. I witamy się z Państwem po przerwie. Naszych szczypiornistek bez większych problemów radzą sobie. A teraz bardzo ładna obrona Stępień. To już nasze zawodniczki zaczynają. Staroń. Chyba Herman, tak jest.
Fantastycznie, Mia Herman.
Oczywiście, że prawe skrzydło do niej należy.
Zawodniczki z...
Rachel ładnie się tam obróciła i wpakowała tę piłkę do bramki. Za chwilę, bo świetnie Stępień. I kolejna kontra. Herman, Staroń. No i to musiało się tak skończyć.
Aj, fantastycznie, fantastycznie. Tutaj ta akcja rozpoczęła się od znakomitej postawy naszej defensywy. Najpierw blok. Mamy już dwadzieścia do trzynastu.
Ale to jest kolejna taka sytuacja, gdzie nasza bramkarka z faulem chyba w polu karnym.
Zmianę w bramce.
O, tak jest.
Zmianę w bramce w drużynie.
I na bramce pojawi się Robaczek. Roxana, która świetnie tego karnego broni, ale jeszcze start w ataku. Aj, niestety, szkoda, szkoda, bo naprawdę świetnie tego karnego Robaszczek wybroniła.
Szkoda, szkoda, szkoda.
Dużo szczęścia, bo słupek po tym rzucie Kolarewskiej.
A Staroń kolejny raz w tym kontrataku wykorzystuje, to chyba się z Justyna Staroń, która za, zatrzymała tą kontrę, ale startu, no i bez dwóch zdań e, faul i Paulina Rachel uda się na e, ławkę, aby odbić dwuminutową karę. Tutaj e, za szyję zatrzymała.
Nie łapiemy, tak powiedział sędzia dzisiejszych zawodów.
Tak jest. Tak. No i zawodniczki startu w przewadze. I tak jest, no tutaj będą kolejne dwie minuty, więc z przewagą dwóch zawodniczek bardzo pewna decyzja sędziego, to w ogóle nie było żadnych dyskusji, więc kawa.
sto procent czy będzie podtrzymana ta statystyka i nie ma, nie ma, więc nie będzie zaliczony <laughs> jako obrona e, tego rzutu dla, dla bramkarki Pasu.
I no! Pojawiła się z numerem siódmym Katarzyna Kamusińska. A teraz, ale świetny rzut! No to chyba była Staroń, no tak jest, Staroń.
Tak, tak.
Totalny błąd techniczny.
I Rachel, Rachel w kontrataku.
Rachel czy zagra? Staroń. No i to się kończy jak zawsze. Świetne, e, świetna skuteczność Kamusińska.
E, taki szkolny błąd.
I Laura Świątek, ależ potężnie, ale niestety w słupek.
Aj. E, rzuty karne, zobaczymy, czy i tym razem na pierwszy, w pierwszym tempie pewna bramka po koźle. dwadzieścia cztery do szesnastu prowadzą nasze zawodniczki, czterdziesta druga minuta spotkania.
O tym za chwilę, bo świetnie Staroń, kolejny kontratak Staroń. I kolejny raz po prostu powtarzalność tej zawodniczki przy tych kontrach jest naprawdę niesamowita. Te młode szczypiornistki ekipy Startu. A teraz świetne Rachel. E, oznaczona numerem drugim pakuje e, piłkę do bramki. Zmiana w jego ustawieniu tutaj o tym za chwilę, bo Świątek świetnie się przebiła.
Świątek. Jeszcze do pustej bramki rzuca Milena Herman.
Jeszcze, ależ błąd. Aczkolwiek odwróciła się tyłem bramkarka Startu. Chyba myślała, że ta piłka gdzieś wyszła.
Jeszcze trwa narada sędziów. No i piłka dla drużyny Pasów.
I zmiana, bo Laura Świątek zazwyczaj gra na tej lewej, e, lewym rozegraniu. E, teraz ze względu na pojawienie się na boisku e, Marleny Nikody.
Herman broni. Po raz kolejny uderzona tym razem piłką w twarz. Po raz kolejny leży na...
E, Herman, one są bardzo mocne.
Ale bardzo ładne zachowanie, nagrodzone zresztą brawami przez e, licznie zgromadzoną publiczność w hali e, stulecia Cracovii. Z kolejnej kontra. No i teraz e, czy będzie kolejna bramka? Tak jest.
Staroń, oj, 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 a powiem Ci, że w tym momencie zaskoczyła, bo nie w prawy, w prawy róg bramki.
Tak, jak, jak ma to w zwyczaju, tylko zmieniła, zmieniła e, ten, tą stronę, zmieniła okno bramki.
Tak.
W odpowiedzi Start, ale fantastycznie Stępnik.
Świetnie, Stępik, trener.
Rachel.
Staroń, ach, świetnie z kozłem. Rachel, Świątek, Rachel, Nikody. Rachel, czy zdecyduje się na rzut? Nie, jeszcze Świątek. I świetnie teraz Paulina Klimowicz
Paulina Klimowicz z prawego skrzydła godnie zastępuje Milenę Herman. I ona właśnie teraz przejmuje piłkę. Próbowała zagrać do Staroń.
jeszcze walczy. Piłka u Świątek!
Świątek!
Świetnie wykończyła teraz z kozłem. I myślę, że tutaj nie powinno nas nic zaskoczyć. Nasze zawodniczki cały czas e, chętnie zdobywają te punkty. Teraz świetny rzut e, Marleny Nikody. Cały czas e, trzyma e, Rachel, która teraz świetnie asystuje e, naszej obrotowej.
No i w końcu, można powiedzieć, w końcu wykorzystaliśmy tą obrotową, w końcu zagraliśmy na koło. Zastąpiła Justynę Staroń.
O, świetny rzut, kolejny raz e, przebija e, tą defensywę w ataku pozycyjnym. Mamy zmianę. E, Paulina Rachel ustępuje miejsca e, dla mm, Kamusińskiej.
Po raz kolejny z koła próbowała.
Zagrały zawodniczki e, startu.
Gabriel no, zapisuje się w protokole meczowym, ale w protokole meczowym zapisze się również w pozycji strzelczyń Paulina Klimowicz. Niestety, niestety ta, te końcówki nie udają się naszym zawodniczkom.
Jeszcze Erman świetnie technicznie lobem e, pokonuje bramkarkę. Więc tutaj takie podsumowanie chyba całego meczu.
I koniec, koniec spotkania. trzydzieści sześć do dwudziestu ośmiu. Wygrywają nasze zawodniczki. Brawa od publiczności. No cóż.
Zasłużenie, zasłużenie, bo to e, piąte już zwycięstwo w świetnej formie nasze e, zawodniczki e, po bardzo dobrym meczu, e, bez dwóch zdań. E,
No właśnie, ja, ja wspominałem w przerwie o wyniku w poprzednim spotkaniu w pierwszej rundzie zawod- naszych zawodniczek ze Startem. trzydzieści pięć do dwudziestu ośmiu, tak zakończył się tamten mecz, a tutaj trzydzieści sześć do dwudziestu ośmiu, a więc o jedną bramkę poprawiły się nasze zawodniczki. No cóż, duże, duże słowa uznania, chociaż ta końcówka pokazuje, że jeszcze są pewne elementy wymagające poprawy, wymagające poprawy przed bardzo ważnym spotkaniem, tak jak już wspominaliśmy, z Handball Rzeszów, natomiast gdzie, w którym zmierzymy się w siedemnastej kolejce, natomiast w osiemnastej kolejce nasza drużyna podejmie na pięknej, nowoczesnej, pachnącej jeszcze świeżością hali drużynę z Grody Rudy Śląskiej.
Tak jest. Ale to co najważniejsze, że nasz trener Krzysztof Kutrzeba widzi to. On widzi, że w tych ostatnich minutach nasze zawodniczki mają gdzieś tam problem z tą koncentracją i na pewno ma dużo czasu, żeby nastawić je, bo następny mecz może być naprawdę bardzo, bardzo ciężki dla naszych szczypiornistek.
Cóż, to tyle z hali Kärcher Cracovia. Żegnają się z Państwem i Konrad Kaczmarczyk.
Mateusz Wrona
Dziękujemy bardzo serdecznie i do usłyszenia za tydzień. Zapraszamy przy okazji na naszą piękną halę. Do usłyszenia.
Do usłyszenia, do widzenia.